Tada! I prawie jak wizja lokalna. Chłopaki sprawdzają w tej chwili. Witajcie drodzy moi, dzisiaj będzie hardkorowo. <laughs> Takie jest założenie. Nabrałem swojego sprzętu, stwierdziłem, będę kozakiem i będę wchodził do szybu. I okazała się dupa wielka, bo to co nakupiłem, to co mam, <clears throat> raczej marnie nadaje się do tego typu zabawy. Nie zmienia to faktu, że jest ze mną Przemek, jest ze mną Tomek. Chłopaki wiedzą co robią. Ja jeszcze nie wiem, co oni będą robić. Wiem tylko tyle, że wchodzimy do dziury. Dlaczego rozpoczęliśmy program od środka budynku? Ano ze względu na to, że jesteśmy w jednym z pancerwerków, w jednym z bunkrów właściwie i nie chcieliśmy wam pokazywać, żebyście, przepraszam, nie chcąc nikogo obrażać, jeżeli jesteście leszczami w tej dziedzinie, żebyście sobie krzywdy nie zrobili. To nie jest zabawa dla amatorów, to jest nieco, nieco poważniejsza sprawa. Tomek, dużo sprzętu trzeba mieć, żeby bawić się bezpiecznie w takie schodzenie, w takie...
Dużo, no na pewno trochę trzeba mieć. Przede wszystkim długie liny, bo tak jak widać szyb jest dosyć głęboki. Ja obstawiam na pierwszy rzut oka około 30 metrów głębokości, więc to jest sprawa jedna. No i przede wszystkim trzeba mieć soj, który umożliwi ci wejście bezpieczne w dół i wyjście z tego obiektu.
No właśnie, chciałem wam powiedzieć, że o ile zejść nie będzie problemu, bo uprząż, którą mam, nadaje się do tego bardzo dobrze, to Tomek jak zobaczył moją uprząż, to powiedział, a jak chcesz wyjść? No chciałbym wyjść do góry, bo takie jest wyjście i szybko, ale okazuje się, że to nie będzie takie łatwe.
Szybko!
Dobra, my tu się szykujemy, za chwilę wam coś jeszcze pokażę, no i za chwilę wytłumaczymy wam kilka zasad, które panują w takich miejscach. No i tutaj powoli <clears throat> trwa montowanie stanowiska. Stanowiska, które pozwoli nam na zejście w tą otchłań. Ja się podsunę, żebyście zobaczyli. No, dziura jest naprawdę... Nie, nie, spokojnie. Dziura jest naprawdę duża. Przed chwilą właśnie Przemek powiedział, że w razie jakby zaczął przeklinać, to trzeba go wyciąć. Nie będziemy nic wycinać. W czasie denerwowania się, w czasie momentów stresujących często pojawiają się wulgaryzmy, które czasami nas w jakiś sposób wzmacniają, a czasami powodują, że po prostu próbujemy się <clears throat> w cudzysłowie trochę dowartościować. Chciałem Tomkowi teraz zadać pytanie, ale no dobra, to będę pytał.
Pytaj.
Tomek, ilu lin używa się do takiego zejścia?
Zależy, jaką metodą schodzimy. Ty, z racji tego, że poruszasz się często po sztolniach, to będziesz prawdopodobnie w systemie jednolinowym chodził. Z racji tego, że będziesz miał do pokonania duże odcinki, dużo gdzieś tam albo załamów, albo różnych takich tematów, w których po prostu dwie liny będą przeszkadzać. Natomiast my z racji bardzo dobrego dostępu użyjemy tak zwanego systemu DRT, czyli dwulinowego. Na jednej linie będziemy sobie wisieć, na niej zjeżdżać, a druga lina będzie stricte asekuracyjna, na których będzie jeździł sobie nasz loker, nie? Który nas w razie czego, w razie odpadnięcia z punktu tego głównego, zjazdowego, nas wyłapie, nie?
Słyszeliście loker. Jak jest loker, to jest bezpiecznie. <laughs> Oczywiście pół żartem, pół serio, bo nie do końca wiem, o co chodzi, ale wszystkiego się dowiemy. Przemek, jakie tu Przemek mówię, Tomek, jakie tutaj mogą wystąpić problemy?
Problem generalnie, od razu trzeba sobie powiedzieć, że przyjechaliśmy na już przygotowane przez kogoś wcześniej stanowisko. Ogólnie punkty są dosyć fajne, mimo wszystko zdoblujemy je tak, żeby, bo jest ich dosyć tutaj mnogo nakutych w ścianach. My sobie zdublujemy tak, żeby było maksymalnie bezpiecznie, albo żeby ograniczyć jak najbardziej ryzyko. Natomiast podstawowym problemem, jaki tutaj zauważyłem, to jest to, że lina lekko trze po kancie obiektu. Aczkolwiek to są liny speleologiczne, one są mocno odporne na tarcie.
Zabezpieczone na coś takiego.
Tak.
Mhm.
I przywieszę tam jeszcze worek, także lina będzie tarła po worku i w ten sposób sobie zniwelujemy ten problem.
To są dosyć, dosyć grube liny mimo wszystko, także myślę, że tutaj opcji przetarcia liny nie będzie. <clears throat> Czego możemy się spodziewać? Czy będzie tutaj jakiś większy problem z zejściem, czy raczej jest to, jak na twoją wiedzę, twoje umiejętności, standardowe zejście w dół i...
Zejście będzie bardzo fajne, tym bardziej, że nie będziemy mieli takiego uczucia wiszenia totalnego, bo cały czas będziemy mieli podczas zjazdu kontakt ze ścianą, nie?
Czy będziemy się odbijać?
Będziemy się odbijać, wiesz, na komandosach.
Jak brygada antyterrorystyczna.
Dokładnie, dokładnie.
A, i to lubię i zaczyna się dobrze.
Tak. Jedyny problem, jaki tutaj widzę, to będzie przy wychodzeniu i to będzie w naszym przypadku kondycja. <laughs>
Co mam wam powiedzieć? No będziemy próbować. Miejsce ciekawe, ale jeszcze raz podkreślam, my będziemy tutaj edukacyjnie mocno działać. Uważajcie w takich miejscach, naprawdę nie bawcie się z byle jakimi linkami i nie próbujcie tutaj spuszczać liny i schodzić sobie po prostu rękoma, bo takie macie widzimisię. To są miejsca bardzo niebezpieczne i do takich miejsc potrzeba ludzi, którzy mają co najmniej pojęcie na ten temat. My mamy fachowca, który wie wszystko na ten temat, ma pokończone kursy międzynarodowe, także <clears throat> obiecał, że będzie o nas dbał bardzo mocno. Zresztą zobaczcie, podejście jego do tego działania jest naprawdę fajne.
No a ze swojej strony podporządkowujemy się w 100%. To oznacza, że wszelkie polecenia, jakie ze strony Tomka będą padały, my będziemy wykonywać. Ja będę robił to po raz pierwszy w życiu przy tej głębokości, bo przyznam się, że już trenowałem <clears throat> na wysokości mniej więcej 1,5, może 2 metrów. Także odnośnik tego, co robiłem, a odnośnik tego, co tutaj jest, to jest zupełnie nieporównywalne. Zresztą okazało się, że sprzęt, który posiadam, nie do końca w tego typu bunkrowych przygodach będzie się sprawdzał, ale nie zmienia to faktu, że na moje wypady do sztolni powinno to wystarczyć w momencie, kiedy cokolwiek będę wiedział i ta odległość od ziemi do miejsca, z którego będziemy schodzić, będzie dużo niższa. Dobra, ciąg dalszy nastąpi. Wiecie co? I Tomek właśnie zaczął mi tłumaczyć parę <clears throat> rzeczy, które są bardzo, bardzo przydatne w tym wszystkim. No i stanęliśmy na krolu i na kubku.
Tak, no może generalnie mogę zacząć od początku, jeżeli chcesz.
Okej.
Dobra, to jest przyrząd, to jest uprząż speleologiczna do chodzenia po kopalniach, jaskiniach, sztolniach. Jest wygodna o tyle, że po prostu zajmuje gabarytowo mało miejsca, czyli możesz ją skompresować i włożyć do kieszeni bojówki.
Ta, którą ja mam, to jest taka. Połóżmy ją może obok. Jest troszkę delikatniejsza na pewno.
Tak. Zobacz, ja mogę ją zwinąć i włożyć do praktycznie kieszeni, nie?
No to myślę, że to jest podobna sytuacja.
Dobra, tylko że z tą jest o tyle wygodniej, że ona nie ma takich zbędnych pasków typu na przykład to, tak, czy tam szpejarki wystające.
Mhm. Bo to jest do nóg, no. Mhm.
Tutaj szpejarka wygląda w ten sposób, nie? Zajmuje to dużo mniej miejsca, tych pasków w ogóle nie ma, także jest dużo wygodniejsza. Przy wchodzeniu w ciasne miejsca ona nie wadzi, nie? I przylega bardzo dobrze do ciała.
Czyli ta, którą ja mam, to jest troszkę gadżetowata i sportowa.
Znaczy nie jest gadżetowa, to jest normalna uprząż sportowa po prostu, tak. Ona jest wygodna przede wszystkim, nie? Chociaż ta według mnie też jest bardzo wygodna. Ona ma dodatkowy pasek pod dupką, także dla ludzi, że tak powiem, gabarytowych jest mocno wygodna, nie? Dobra.
Mhm.
Kolejna rzecz.
No i właśnie, i oprzyrządowanie do tego.
Kolejna rzecz do tego, żeby wychodzić, żeby wyjść już po linie, to jest taka szelka, którą przypinasz sobie z tyłu uprzęży i to zakładasz przez głowę. Można to też zastąpić taką zwykłą taśmą alpinistyczną, to tam też w zupełności wystarczy, bo to ma tylko tak naprawdę stabilizować przyrząd piersiowy, czyli krola. Krol to jest, tak jak wspomniałem, przyrząd piersiowy przyrząd zaciskowy. Jest to jakby...
Do czego on służy? Czym on pomaga? Co on powoduje?
To pomaga w wychodzeniu. I teraz...
Czyli co, powoduje, że w razie W na tym się możesz zawiesić?
Tak, to nie w razie W, tylko na tym się zawieszasz stale.
Aha.
Bo teraz... A, czekaj, bo tu mam pospinane jeszcze wszystko.
To ja tu chyba nawet mam pochowane już. <clears throat> To też bym mógł pokazać właśnie tą rączkę. Ta rączka nazywa się?
Małpa, płanieta, zależy, ale generalnie no umówmy się, że to będzie małpa, nie? I to służy stricte do wychodzenia, a ja nie wziąłem stopki swojej. O.
To możemy wykorzystać moją.
Dobra, no to będziemy improwizować.
<laughs> Udało się!
Dobra, i teraz tak. Małpa i krol to jest jedno urządzenie tak naprawdę. Oczywiście krola można zastąpić prusikiem, tak jak ty to wspomniałeś, że tak robiłeś. Natomiast prusik przy tak długim wychodzeniu, no to jest dosyć męczące. Dlatego stosuje się krola i małpę. I teraz wygląda to w sposób następujący. Mamy linę, tak? Przyrząd piersiowy jest na tej wysokości. Przechodzi sobie przez krola, jest zablokowany. I teraz ząbki, które w nim są, tak.
Bo tu idzie lina.
Ząbki, które w nim są, powodują, że lina ma możliwość przechodzenia tylko w jedną stronę, nie?
Czyli w razie, jeżeli osłabniemy czy coś, po prostu się powiesimy na linie.
Tak, wieszasz się na krolu. I teraz w momencie, kiedy małpa jest w drugiej ręce na jakiejś tam określonej wysokości, podciągasz się nogą i ręką, lina przechodzi przez krola, nie?
Mhm.
I teraz w krolu się blokuje, wieszasz się i tu masz luz. I podciągasz. Cyk.
To opcja, którą ja chciałem zastosować, jest troszeczkę trudniejsza, bez krola, natomiast również z małpą.
Mhm.
<clears throat> Wchodzenie z małpą, poniżej na nodze założona jest taśma, która jest przyczepiona do dwóch bloczków i bloczki są zblokowane na linie.
Stopa do małpy. No.
W tym momencie wchodząc, zaciągam linę, podnoszę sobie i dokładnie zestaw działania jest taki sam.
Tak, tylko że jest to po prostu trudniejsze, uciążliwsze bardziej, nie?
Trudniejsze. Mhm.
I to jest podstawowy zestaw, w zasadzie w zupełności wystarczający do wychodzenia. Do tego ja używam jako autoasekuracji.
Czy używasz zawsze asekuracji?
Tak.
Rozumiem. No jest to oczywiście zabezpieczenie się.
Tak. Znaczy nie, no... Ogólnie tak, używam zawsze. Nie zawsze w takiej postaci. Jest to...
Ale to mówimy cały czas wchodzeniu i wychodzeniu dwulinowym w tym momencie. Bo
Autoasekuracji też możesz używać na pojedynczej linie.
na tej samej.
Tak. Natomiast to wtedy cię zabezpiecza jakby nie przed zerwaniem się stanowiska, no bo to wiadomo, jeżeli wisisz na jednym sznurku, to tam już nic ci nie pomoże, ale przed jakąś twoją głupotą, którą zrobiłeś, chociaż przy wychodzeniu akurat no naprawdę ciężko jest to zepsuć, albo nie wiem, awarię jakiegoś tam przyrządu zjazdowego, co też raczej się nie zdarza, nie?
Mhm.
Więc to jest autoasekuracja. Do tego do zjazdów mamy coś takiego, to jest ID. To jest typowo urządzenie typowo do pracy na wysokościach.
Ale to również na kubku można zrobić, zjazd.
Można. Z kubkiem jest ten problem, że musisz cały czas go kontrolować, a ID jest, że tak powiem, idiotoodporny. Zjeżdżasz, puścisz i stoisz, on się blokuje, nie?
Puszczasz. Mhm.
Ma też kilka fajnych funkcji. Może nam tak naprawdę zastąpić krola. Możemy na tym wychodzić, nie? Czyli podciągasz się na małpie, wyciągasz linę przez ID, blokujesz i podciągasz. Wyciągasz i jest taka sama zasada, nie?
Zobaczcie, jaki on w biodrach ruch ma taki. <laughs> Ciekawe, ciekawe. Nie, to są bardzo ważne rzeczy, bo za każdym razem w swoich vlogach tłumaczę wam, że można się bawić, ale trzeba to robić wszystko z głową, bo zabawa bez głowy może spowodować, że będzie to wasza ostatnia zabawa w życiu. Jak widzicie, my z Przemkiem, mimo tego, że Przemek bardzo chciał zejść tam na dół, od kiedy, Przemek?
Właściwie to od kiedy pierwszy, tak, od jak byłem pierwszy raz do obiektu.
Od zawsze. No właśnie, od zawsze chciał zejść, dzisiaj jego marzenie się spełni. Tak jak wam mówiłem w czasie vlogu z Czarnobyla, jak siedziałem na dachu, tam gdzie jest sowiecki znaczok, mówiłem wam, że marzenia są po to, żeby je spełniać. I właśnie dzisiaj Przemka marzenie spełnimy. Nie ukrywam, że moje również. I bardzo się cieszę, że mamy fachowca z sobą, który nam pomoże zrobić to po prostu bezpiecznie.
Dobra, jeszcze wracając do sprzętu, ostatnia rzecz.
Skromny człowiek, widzicie?
Wracając do sprzętu, ostatnia rzecz, stoprolka. Twój brat coś więcej wie o tym urządzeniu, bo pożyczałem im, jak opuszczali kostki chodnikowe na dół. Jest to też fajne urządzenie, bardzo proste, też polecane jest do sztolni i jaskiń, z tego tytułu, że widzisz, jest smukłe. Do tego fajnie działa z brudną liną, bo ID już raczej zabłoconej liny nie bardzo lubi, nie?
Czyli do sztolni odpada.
Do sztolni odpada. Zresztą no, jest to wielkie, nie? Zobacz. A to jest fajne, smukłe.
I ciężkie.
Ogólnie można też używać rolki bez stopu. No ja używam akurat takiej, bo gdzieś tam kupiłem w dobrej cenie i tyle, nie? No i to jest tak naprawdę taki podstawowy sprzęt, który umożliwi Ci chodzenie po tego typu miejscach.
Bezpieczne.
Bezpieczne. Tak.
Bezpieczne chodzenie. Zobaczcie, to jest nie koniec. Nawet tutaj cały worek sprzętu.
O, część już wisi.
Tam, no właśnie, tam w tej chwili już jest, lina jest zabezpieczona. Jeszcze drugi kawałek tej liny <clears throat> przy samym szybie. No i za chwilę się zacznie. Za chwilę wracamy do Was.
Rękoma.
Poczekaj, poczekaj, ty powiedziałeś, to jest zestaw do małpy.
Do małpowania ogólnie, nie? Do podchodzenia. Oczywiście no, jeszcze krol. I teraz tak, w momencie kiedy podciągasz sobie, wisisz na krolu, na linie, ręka do góry, z nogą do góry i możesz się nawet dwoma rękoma, cyk, podciągasz.
I wtedy drugi.
Lina przechodzi przez krola, blokuje się. Siadasz, cyk, siadasz, nie?
Dużo prostszy sposób od tego, który ja chciałem stosować.
No tak. Małpa, stopa jest kombinowana, no bo po prostu zapomniałem swojej, no ale mając tyle szpeju, to nie ma żadnego stresu, żeby sobie zaimprowizować taką rzecz, nie?
Stąd też prusiki, o których wspominaliśmy.
Tak.
To są takie specjalne wiązania na linie, które powodują, że w momencie zaciągnięcia liny ona się blokuje, w momencie, kiedy ręką sobie suniemy w drugą stronę, ona się bez problemu przesuwa.
Zacisko.
Takie troszkę skomplikowane, ale...
Czekaj, Przemek.
Przemek dostał piękną czarną lążę.
Uprząż.
Uprząż, uprząż.
Tobie dam uprząż Asekuro, to jest polska firma produkująca taki sprzęt. Nowa taka uprząż jakiś czas temu, jak sprawdzałem, kosztowała 666 zł 66 groszy. <laughs> Taką sobie cenę wymyślili.
Nie gadaj.
Bieg okoliczności.
No. Dobra. Dobra, to co, szpejmy się i ten. Aha, ja jeszcze trochę przerobię to stanowisko, bo stwierdziłem jednak, że będziecie zjeżdżać na autoasekuracji.
To za chwilę. A, czyli będziemy się asekurować.
Asekurować, tak.
Będzie pięknie, drodzy moi, będzie wesoło. Grubo się dzieje. Kamera zamieszczona, zamontowana. Mam nadzieję, że ona mi tutaj przeszkadzać nie będzie. Tomek już szykuje stanowisko. Przemek już jest zgotowany. Jak pierwsze wrażenia?
Bardzo dobrze, pozytywnie.
Dobrze, nie? Fajnie jest spełniać marzenia.
No, mam jeszcze kilka jakby co.
<laughs> Dobrze, dobrze. Mam nadzieję, że jednym z nich jest wyjazd do Czarnobyla. Bo nie ukrywam, że fajnie by było, żebyśmy pojechali. Ja jestem bardzo chętny na taki wyjazd. Zrobimy sobie mały hardkorowy, ale to jakby nie jest w tym momencie podstawową rzeczą dzisiaj. Wszystko posprawdzane, <clears throat> jak widzicie. Ja już też mam na sobie pozakładane to, co powinienem mieć pozakładane. I za chwilę będziemy się zbijać na dół 30 metrów. Nie ukrywam, że mam Pietra, ale to chyba na tym właśnie polega, żeby nie robić wszystkiego automatycznie, a mieć gdzieś jakiś dystans do tego i przy okazji. A po co tam schodzimy? Schodzimy tam po to, żeby zobaczyć jeszcze jeden poziom tego bunkra. Bo w tym bunkrze co tam jest?
Właściwie to ja nie wiem, bo ja tam jeszcze nie byłem. Zresztą, no tak, coś na pewno jest.
Ale coś jest. Podobno. <laughs>
Także to jest bardzo ciekawy obiekt, zresztą myślę, że będziemy o tym jeszcze rozmawiać.
Jeszcze go w tak zwanym międzyczasie pokażemy. Dzisiaj bardziej speleologiczne. Zobaczcie, Tomek zostawiał tu sobie.
Znaczy, Tomku, tak jak rozmawialiśmy, to jest właściwie druga część. Tak, pierwszej jeszcze nie zrobiliśmy, jak wyjdziemy, to ją zrobimy, tak?
Tak, tak.
Dobra, możemy teraz stwierdzić z pewnością, że nie ma 30 metrów głębokości.
Czyli jest mniej.
Jest nie, jest...
Uff.
Już ci mówię, ile jest. Z jakieś 23-4 metry, bo stanowisko wisi dosyć wysoko, a lina jest 50 złożona na pół.
Czyli nie jest źle.
Co nie zmienia faktu, że w zasadzie od wysokości 6 metrów w górę wysokość już nie robi różnicy, bo konsekwencje są takie same, nie?
Aha. No.
No te słowa pocieszenia, tak?
<laughs>
Dobra.
No ale od tego zawsze ktoś musi być w ekipie, żeby morale podniósł. Spadamy. <laughs>
<laughs> Cześć.
Znaczy jest jeszcze parę takich tekstów, wiesz, które was czekają, bo robicie to jako pierwszy raz. A wiadomo, że puścić się jest najtrudniej pierwszy raz.
<laughs> No tak.
Później już wszystko <laughs> staje się łatwiejsze, nie?
Czyli od jutra tak naprawdę, od za kilka godzin będziemy innymi ludźmi. No może nie całkiem innymi, ale na pewno będziemy mieli przełamanie jakieś tam.
Bardziej doświadczonymi, nie?
A ty sobie zakładasz taką najbardziej subtelną.
Tak, ja takie koleżanka uszyła z pasów samochodowych.
Nie wierzę, żeby zaryzykował, chyba że koleżanka jest dobrym krawcem.
Jest taka kobieta w Polsce, która szyje speleologiczne uprzęże. One nie mają atestów, ale jak najbardziej spełniają swoją rolę.
Czyli nie polecamy ich.
I nie, bardzo dużo ludzi z nich korzysta. Mój serdeczny przyjaciel również.
Ale i tak ich nie polecamy. To tak jak z piwem bezalkoholowym.
Jest, ale po co, nie?
Tak. No dobrze, zobaczymy, co z tego będzie. Jak widzicie, niełatwo jest takie urządzenie założyć. Ale założymy. Tutaj również liczymy na uczciwość ludzi, którzy mogą się pojawić, w razie czego zostawiamy tutaj swoje rzeczy i w związku z tym <clears throat> pamiętajcie, jeżeli jesteście w obiekcie i widzicie, że gdzieś wiszą liny, jest trochę sprzętu i ludzie prawdopodobnie znajdują się na dole, to nie zabierajcie niczego. No w ogóle nie zabierajcie niczego. Urbex ma to do siebie, że wchodzimy, robimy zdjęcia, zostawiamy ślady, a nie zabieramy ze sobą już niczego poza wspomnieniami. Także to jest dobre rozwiązanie, bo głupio byłoby się wydostać z takiej dziury i stwierdzić, że nie mamy na przykład, nie wiem, kurtki, czy dokumentów, czy kluczyków do samochodu. Nie byłoby to fajne.
Przed wejściem jeszcze warto dać znać komuś, że wchodzimy do takiego.
Tak, jak zawsze. Ja przypominam, w momencie, kiedy wchodzimy do jakiegokolwiek obiektu, i to nie tylko podziemnego, czy sztolni, czy temu podobnych, zawsze informujcie o tym, o której godzinie wchodzicie i o której godzinie macie zamiar wyjść. Ze względu na to, że w razie, jeżeli cokolwiek by się wydarzyło, to w tym momencie tak naprawdę nikt nie będzie wiedział, w jaki sposób można wam pomóc. No i nawet jeżeli uda wam się tylko i wyłącznie przy upadku złamać nogę, to może się okazać, że umrzecie z głodu na przykład. Także nie jest to...
Bez takich czarnych scenariuszy.
Okej, to są jakby czarne scenariusze, natomiast musimy brać pod uwagę wiele, wiele różnych...
Ja generalnie nie umrę z głodu, bo mam duże zapasy. Na sobie.
<laughs> A nie powiem wam, co powiedział nam Tomek w momencie, kiedy tak się będziemy wspinać. Nie powiem, nie powiem, bo to jest taka dziwna pozycja <clears throat> i raczej dla mężczyzny niż dla kobiety, choć kobiety również mogłyby zrobić coś podobnego o innej nazwie.
Ty chyba nie chcesz, żeby to poszło w internet.
Ale rzeczywiście to idzie w internet. Dobra, bo my tu sobie gadu gadu, a za chwilę trzeba będzie schodzić na dół.